Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Ernest Bryll. Adwent się zaczął. Adwent się zaczął dla mnie. Czy anioł stanie na onej górze, gdzie pasą się zorze? Czas się z sobą jakoś ułożyć. Na prawdziwe kolędowanie ruszyć raźno z gwiazdą, aż zafurgocze jasność. Ale to niepewne. Nie wiem. Zamiast śniegu ciężki deszcz i mgła. Mam gwiazdę, niezbyt szczerą, sklejoną z papieru. Taka sobie świeczka grzeje ją od środka. Jestem sam w drodze? Może innych spotkam, też spóźnionych w najważniejszej godzinie. Zaśpiewamy dziecinie, czy nas czas przeminie? Obok, nie tą drogą. Więc szukam sposobu w czas Adwentu. Jak wyjść z tego zamętu? Uczę się kolędy na nowo. Wreszcie bez żadnych wykrętów, słowo po słowie, głęboki oddech. Czytał Bogdan Dmowski.